Takie naboje możesz mieć bez pozwolenia, ale nie tego. Tego nie. Mało tego, możesz to kupić na popularnym portalu internetowym i nawet sobie kolekcjonować. Tak, możesz kolekcjonować taką amunicję bez jakiegokolwiek pozwolenia. I że co, że chodzi tutaj na przykład o jakieś rozmiary, wymiary, kalibry, średnice i te sprawy? No nie, chodzi o zła wróżba. Że to jest tak zwana amunicja DEKO, czyli amunicja treningowa. Zobacz, to nie ma spłonki. W łusce nie ma też ani grama prochu. No ale jak to? Przecież jest pocisk. Pocisk, taki jak ten, też możesz mieć, uwaga, uwaga, bez pozwolenia. To jest sam pocisk. Zaś to już jest normalny nabój. A to wszystko są zbijaki. Ktoś by się być może zastanawiał, to po co w ogóle takie coś komuś? Co, tylko do kolekcji? Do zbierania? No, może też, między innymi. Takie zbijaki mogą przydać się do treningu bezstrzałowego, czyli ładowania, przeładowania, zacięcia i różne inne kombinacje tego typu. Na strzelnicy możemy na przykład sobie robić taki trening, że wrzucamy kilka normalnych nabojów i jeden taki zbijak i patrzymy na naszą reakcję, co się dzieje w sytuacji, gdy nam broń nie strzeli. Ale to tylko jedna z możliwości. Można sobie też zrobić z tego naszyjnik albo kolczyki. Często pytacie mnie, czy można mieć pocisk, czy można mieć samą łuskę. Tak, można. Mało tego, można mieć nawet cały taki nabój dekoracyjny, czy też nabój treningowy. Daj mi znać, czy było to dla Ciebie zaskoczeniem, czy może jesteś starym wygą i wszystko to było jasne.